Proszę Państwa, jeśli ktoś nie wie, kto jest moim rozmówcą dzisiaj, to nie powiem. To kolejna w, odsłona pańskiej aktywności artystycznej, panie dyrektorze, bo był pan współtwórcą w spektaklu z Tymonem Tymańskim, prawda?
No, właściwie twórcą w dużej części scenariusza i reżyserii, a Tymon aranżacji, tak, no razem pracowaliśmy nad spektaklem.
Tak, bo ta muzyka jest niezwykle ważna, prawda, w, w Kaczmarskim.
Tak, tak.
Animuje pan i tak dalej, ale na scenie to chyba po raz pierwszy.
Po raz pierwszy od trzydziestu paru lat, to prawda, bo miałem epizod grania na scenach trójmiejskich, włącznie z monodramem, który Gałczyńskiego, Balu Salomona.
O.
Miałem okazję go prezentować też na deskach teatru, wtedy dramatycznego w Gdyni. Ale to było bardzo dawno temu, faktycznie absolutnie amatorstwo, amatorskie, ofowe, a, a w tej chwili zostałem zaproszony do zagrania Ogona <laughs> w spektaklu i, i z wielką przyjemnością, chociaż po namyśle się zdecydowałem na, na, na wejście na scenę.
To incydent, czy w, można liczyć na ciąg dalszy?
Myślę, że incydent, ja, ja mam problem robienia tego tu, tak? Znaczy oczywiście każde zewnętrzne zaproszenie chętnie przyjmę, polecam się.
Broadway, spoko i tak dalej.
Tak, tak, oczywiście, tak. Broadway czy, czy też West End jak najbardziej. Może mniej bym chciał śpiewać, ale, ale oczywiście przyjmę wszystko. Tu mam problem oczywiście, bo to, to jest tak, że no zawsze chyba źle się gra w miejscach, które też trochę zależą w jakiś sposób ode mnie. Pośrednio oczywiście, no ale jednak mimo wszystko w zarządzaniu trochę mam wpływ na tą instytucję, w związku z powyższym nie czuję się z tym komfortowo.
No więc właśnie, no, w ogóle skąd pomysł i czy reżysera będę się pytał, czy czuje na plecach oddech zleceniodawcy, <laughs> jakby nie było.
To znaczy wszyscy chyba, którzy u nas cokolwiek robili w sensie produkcyjnym, mają moim zdaniem takie poczucie bardzo dużej wolności artystycznej. Absolutnie nigdy jako producent nie starałem się ingerować w to, co proponują artystycznie i dalej jestem wierny tej idei, więc myślę, że nie czuję absolutnie reżyser presji z mojej strony, pomimo obecności z tyłu, tak zwanym, na backstage'u, ale ja czuję presję reżysera, który jest bardzo wymagający i bardzo konkretny i wie, co chce i jaki efekt chce osiągnąć.
Ten spektakl wpisuje się w jedną z dwóch głównych ścieżek prezentacji teatralnych zawodowych, bo bardzo dużo się u Państwa dzieje zawsze na tej scenie amatorskiej w, i tak dalej, i tak dalej, prawda, Kaczybuty i tak dalej, i tak dalej. Czyli jedna ścieżka to w utwory, że tak wyrażę, lżejsze, a do tej pory te ambitniejsze, jakby honory domu, bo zawsze ambitna scena chce mieć coś poważniejszego, obsługiwał Grzegorz Chrapkiewicz. Czy te dwa nurty będą kontynuowane?
Myślę, że trochę zmierzamy do już do zdefiniowania, większego zdefiniowania sceny i nazwania tego teatrem Konsulat, bo taką mamy w tej chwili już formułę. I trochę będziemy zmieniać. Rzeczywiście my nie chcemy do końca rezygnować z, z tej części, nazwijmy to lżejszej, czyli rozrywkowej, chociaż większość, pomimo wszystko z tych rzeczy, które mamy, one nie są do końca, no poza oczywiście może Maydayem, nie są typową farsą, są to raczej komedie, które jednak mają w sobie jakiś rodzaj przesłania i on, drugie, trzecie dno. Tak samo jest w przypadku Lekko nie będzie. A co do następnej, co do tego drugiego nurtu, chcielibyśmy trochę też, żeby mówić o rzeczach ważnych w, w teatrze i to, i to się nam zdarzyło w przypadku yy, terrorystów chociażby, których nie reżyserował Grzegorz Chrapkiewicz, profesor Grzegorz Chrapkiewicz, tylko reżyserował Konrad Szachnowski, ale też Konsternacja już w reżyserii profesora i Noc Helwera.
Noc Helwera.
No trochę robiliśmy to po, na zasadzie memento mori, bo yy, wszyscy trochę czujemy, że jest, może być różnie i to po prostu bardzo chcielibyśmy, żeby tak nie było. I pewnie dalej będziemy kontynuowali ten wątek społeczny, bo już w tej chwili się rozpoczęły próby do nagrodzonej, wynagrodzonej sztuki Martyny Majok. Ona dostała za nią Pulitzera, czyli Koszty życia, też w reżyserii pana profesora Grzegorza Chrapkiewicza. Ale myślę, że, że to jest jakby... Yy, zakończymy pewien etap i przejdziemy pewnie dalej. Na razie nie chcę mówić o szczegółach, ponieważ też próbujemy się trochę, tak jak powiedziałem, zdefiniować.
Rozumiem, że, że to nowe otwarcie jakby, no przecież ileś lat już pan prowadzi tę instytucję, nastąpi również po uzgodnieniach no, planów, jakie ma miasto, nowe władze kulturalne i tak dalej, tak?
Tak, oczywiście, bo musimy się w jakiś sposób wpisać w strategię kulturalną miasta, która została w tej chwili nakreślona i absolutnie nie widzimy tutaj, nie chcemy występować może nie tyle w sprzeczności, chociaż nie ma żadnej sprzeczności w tym, co robimy do tej pory. Chcemy jakby bardziej wypełniać misję tej strategii. To miejsce ma być takim miejscem, które ma naprawdę mówić o różnych bardzo ważnych, istotnych rzeczach. Przed nami debaty za chwilę kolejne, które mają być bardzo ważnym, bardzo ważnym elementem działalności Konsulatu Kultury. Spotkania z mieszkańcami, które się już odbywają, chociażby, nie wiem, wątek z muzyką rozrywkową prowadzony przez pana redaktora Piotra Meca, dyskusje edukacyjne na temat jednego dzieła prowadzone przez dyrektora Muzeum Miasta Gdyni, cieszące się ogromnym powodzeniem, ponieważ no, nie ma na to miejsca. Pomimo tych stu sześćdziesięciu trzech miejsc plus kawiarnia, bo robimy streaming na kawiarni, no, okazuje się, że ludzie chcą przychodzić, chcą uczestniczyć w tego typu wydarzeniach. I też to pokazuje, że musimy i chcemy być bardzo szeroko nastawieni na też bardzo pojemne, moim zdaniem, pojemną nazwę, jaką jest sztuka i kultura. Nazwy te, które właściwie definiują poniekąd naszą działalność.
To bardzo ciekawe, co pan mówi i chętnie bym o tym porozmawiał przy osobnej okazji, bo z tego wynika, że Konsulat Kultury wypełnia misję społeczną jak żadna inna scena w Gdyni. Wiem, że panu niezręcznie się do tego ustosunkować, ale to bardzo widoczne się staje. Czy będzie to kosztem teatru?
Nic nigdy nie jest kosztem czegoś. Moim zdaniem, że sztuka, sztuka właśnie ma to do siebie i, i kultura, że nie musi się odbywać kosztem czegoś. Ona po prostu jest i współegzystuje razem z innymi podmiotami. Na tym polega fenomen, że my się nie musimy z nikim ścigać, ani nikt z nami się nie ściga, my tego tak nie odbieramy. Ja nie widzę konkurencji, krótko mówiąc, w działalności jakichkolwiek innych podmiotów znajdujących się w mieście. I taki, taki sposób myślenia, moim zdaniem, jest po prostu przenoszeniem wolnego rynku w nieuprawniony sposób, bo ja uważam, że sztuka jest wolnym rynkiem i, i również ma znamiona wolnego rynku, ponieważ każdy, kto chce przyjść na coś, to teoretycznie swoją obecnością coś kupuje. Ale akurat myślenie o tym, że to jest konkurencja, jest po prostu moim zdaniem akurat nieuprawnionym elementem przenoszenia prostych zależności ekonomicznych na działalność kulturalną i prezentację jakiejkolwiek sztuki.
Kiedy będziemy mogli porozmawiać o nowym otwarciu konsulatu?
Myślę, że w, pod koniec września będziemy na to gotowi, żeby o tym rozmawiać.
Czekamy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.